I buzi, policzek.
Ta, ta.
Ostrożnie.
Przytulasz go? Bo... Co za radość.
Się śmieję po prostu tylko z tego, że ktoś siedzi obok. Ostrożnie, ostrożnie, matko. Co tam się dzieje w tym, tym przewir zawirowania tej po prostu.
Takie gu- małe gumowe ściany, nie?
<laughs> Nie, no, nie nadążam tutaj w którą stronę.
Ściany. Tu są takie gumowe ściany, Piotruś, widzisz?
Musicie mu Piotrusia będzie wstać.
Piotruś, wiercisz? Ojej, Jagódka się odzywa.
O.
Jagódka.
Kto tam gdzieś śmieje?
I co? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ojej! Nie nóżką, Piotruś.
Ostrożnie!
Piotruś, nie, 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 tak właśnie nie wolno.
Łopat.
Macuś wstaje.
No, poducha mi przeszkadza.
<laughs> Piotruś. I co? A kuku. Kuku. Psik. Psik.
Jagódka, co oni wyrabiają, co?
Chłopaki, co oni robią, nie? Wariują, tak? Tak wariują, tak? Tak, tak.
Strasznie się po prostu boję, że teraz mnie ktoś na kogoś wejdzie po prostu.
No, no. Nie wykluczam.
Ostrożnie, ostrożnie.
Pomóż Mateuszkowi wstać, Piotruś. Trzymaj, weź go za rączkę. Aha, no teraz się wziął za inną zabawkę.
No, nie na długo. Musi w końcu dojść do któregoś kółeczka się chwycić.
No, ale jest nie tego. Nie, nie ugięty.
I to jak on patrzy przez to, to z tego tak po...
No, no, no.
Piotruś?
O, Jagódka.
Piotrulek? Piotruś?
To jest, Anusia, to jest ten, to jest ten gitarzysta, to jest ten, to jest ten, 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 tak?
Tak.
Tego my? Jak on to?
Michał. Michał Bobrowski.
A tego znasz?
Mhm, jest.
To jest, to jest, to jest.